Cześć! W tym materiale pokażę Wam, jak szybko, sprawnie i przede wszystkim skutecznie założyć zestaw ochronny Glass Set Plus marki TECH-PROTECT. W zestawie, poza dwoma egzemplarzami szkła hartowanego na ekran oraz kompletem nakładek na obiektywy, znajdziecie wszystkie akcesoria potrzebne Wam do prawidłowego montażu szkieł, takie jak ściereczki nasączone roztworem alkoholu, miękką, bezpyłową ściereczkę z mikrofibry oraz komplet naklejek ułatwiających pozbycie się najmniejszych drobinek kurzu z ekranu. W Waszej gestii, poza samą instalacją, zostaje oczywiście przygotowanie sobie przestrzeni roboczej. Wybierzcie miejsce dobrze oświetlone i możliwie wolne od kurzu. Jeżeli tylko macie taką możliwość, wybierzcie pomieszczenie, w którym pracuje oczyszczacz powietrza, a już optymalnie byłoby, gdyby był to model z nawilżaczem. Wysoka wilgotność powietrza zapobiega swobodnemu unoszeniu się kurzu. Jeśli nie macie takiej możliwości, unikajcie chociażby przeciągów, tak żeby ruch powietrza nie powodował zbijania się drobinek kurzu, bo to kurz jest zawsze naszym największym wrogiem podczas zakładania protektorów na ekran czy obiektywy. Przed rozpoczęciem instalacji blat biurka, przy którym będziecie pracować, wytrzyjcie czystą, bezpyłową ściereczką, najlepiej używając środka antystatycznego. Teraz możemy zabierać się za instalację. Zaczynamy rzecz jasna od dokładnego wyczyszczenia telefonu. Najpierw, korzystając z jednej z mokrych ściereczek nasączonych alkoholem, wyczyśćcie dokładnie ekran oraz jego okolicę, a następnie obiektywy i przestrzeń bezpośrednio wokół nich. Teraz, korzystając z miękkiej, suchej ściereczki, pozbądźcie się nadmiaru wilgoci oraz wszystkich smug, które mogły powstać w trakcie czyszczenia na mokro. Teraz pora pozbyć się wszystkich drobinek kurzu, które łatwo przeoczyć gołym okiem. Ułóżcie telefon płasko przed sobą na biurku, a następnie największą z dołączonych naklejek, naprzemiennie przyklejając i odrywając ją od powierzchni ekranu, pozbądźcie się z niego kurzu, który mógł osiąść na nim w ostatniej chwili. Teraz umieśćcie telefon przed sobą, tak aby jego górna krawędź była skierowana w waszą stronę. Teraz oderwijcie częściowo warstwę zabezpieczającą ze szkła i w połowie długości wywińcie ją w drugą stronę, zwracając cały czas uwagę, żeby nie dotknąć spodniej powierzchni szkła. Pozycjonując je w ten sposób, aby zarówno po lewej i po prawej stronie, jak i od góry był taki sam odstęp między krawędzią szkła a brzegiem telefonu. Szczególną uwagę zwróćcie, aby górna krawędź szkła układała się równolegle do górnej krawędzi telefonu. Teraz przytrzymując szkło dwoma palcami, zacznijcie dociskać je do ekranu, jednocześnie zdejmując resztę warstwy zabezpieczającej. A na koniec pozwólcie, aby szkło swobodnie opadło na taflę wyświetlacza. Zaraz po założeniu na pewno zobaczycie pod szkłem pęcherze powietrza. To normalne. Nie próbujcie podnosić szkła i powtarzać procesu. Wystarczy, że palcem bądź ściereczką wypchniecie je do krawędzi ekranu. Teraz pora na obiektywy. Odtłuściliśmy je już wcześniej. Teraz tylko przetrzyjcie je ściereczką. A teraz kolejną z dołączonych naklejek pozbądźcie się z nich drobinek kurzu w dokładnie ten sam sposób, jak wykonywaliśmy to w przypadku wyświetlacza. Nakładki umieszczone są w specjalnej ramce montażowej. Nie wyjmujcie ich z niej. Zdejmijcie tylko warstwę zabezpieczającą, a następnie wraz z całą ramką umieśćcie na aparatach waszego telefonu. Przez otwory w ramce dociśnijcie każdą z nakładek, a następnie podnieście ramkę. Samej ramki nie wyrzucajcie, zostawcie ją na później. Przyda się wam, kiedy za jakiś czas będziecie chcieli zdjąć nakładki. I gotowe. Mam nadzieję, że udało mi się pomóc i że poszło Wam równie sprawnie i możecie teraz cieszyć się doskonałą ochroną zarówno ekranu, jak i aparatów przez długi, długi czas.
Dziękujemy za wybór produktów marki TECH-PROTECT. Po więcej najlepszych akcesoriów do urządzeń mobilnych zapraszamy do naszego sklepu na Allegro oraz na naszą stronę, do których linki zostawiam Wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję już za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia!